Oto kolejna część Let's Playa Yakuza zero. W poprzednim odcinku udało się porozmawiać z Mano. W tym odcinku idziemy spać. A konkretnie ktoś się chciał, nie ktoś, tylko Lee chciał się spotkać z nami w naszym, przy naszym mieszkaniu. Ten odcinek, jak wspominałem, czy też jak wspominałem wcześniej, będzie zawierał wątek główny.
リーか。
Lee, to ty?
ああ。
Ta.
あれから怪我の具合はどうや？
Co tam masz, niedźwiedziu?
お前、痛み忘れるコツ知っとるか？
Znasz, znasz sztuczkę, jak zapomnieć o, o swoim bólu?
あ？
Co?
がむしゃらにやらなあかん仕事やることや。ヤクザから逃げ切らな、わしらどこまでも追われるんやで。痛み感じとる暇ないわ。
Być zapędzonym w kozi róg, czy też być postawionym pod ścianą. Nie pozbędziemy się tych Yakuza, będą nas ścigać aż do grobu. Nie mamy czasu czuć bólu, dopóki ta robota nie będzie skończona.
そうかもしれへんな。
No, to zrozumiałe.
それよりお前、ここどないなっとるんや。
Wybacz, że pytam, ale co jest do ciężkiej cholery nie tak z tym miejscem?
あ？
Co to znaczy?
何のことや？
このアパート、そこら中から見張られとるで。
To mieszkanie jest obserwowane.
少なくともよんか所から。
Jest cały czas obserwowane. Ma przynajmniej, przynajmniej czterech ludzi go je obserwuje.
よう気づいたな。
Jestem pod wrażeniem, że zauważyłeś.
お前、誠のこと隠しとんのバレとんちゃうか。
Czy wiedzą, że ukrywasz Makoto?
ええや。
Nie.
ずっと前から監視されとるんや、ここは。俺の雇い主にな。
To miejsce jest pod obserwacją już cholernie długi czas. Mój klient to facet stojący za tymi obserwatorami.
お前の店の周りもやで。
A wokół klubu jest ich jeszcze więcej.
わかっとる。
No wiem.
他に蒼天堀からよそに出る道も全部や。俺は蒼天堀から出ることを許されとらん。
I możesz dodać więcej na każdej drodze prowadzącej z tego, z, prowadzącej z Sotenbori. Jestem, nie, nie wolno mi opuścić tego miasta.
連中が監視しとるんは俺をこの町に閉じ込めた。
Dlatego mnie pilnują, dbają, żebym nie uciekł z miasta.
この町全体がお前の檻っちゅうことか。
To co, to miasto jest twoją celą więzienną?
せや。
Dokładnie.
どういうこっちゃ。
O co tu chodzi?
俺はもともと東京のヤクザや。それが上に噛みついて下手打った。
Kiedyś byłem jakuzą w Tokio, potem zdradziłem, potem zdradziłem, czy też, no, nastąpiłem na odcisk facetowi, który prowadzi moją rodzinę, który szefuje mojej rodzinie i moje życie stało się jednym wielkim bagnem.
大阪で飼われとる今かて、いつ殺されてもおかしない。
Nawet teraz, mimo że mają mnie na smyczy tu, tu w Osace, nie znaczy, że nie zabiją mnie, jeśli yy, dam im powód.
なるほど。まあ誰でも他人に言えん裏持っとるもんや。
O, nie fajnie, no wygląda na to, że każdy dźwiga własny krzyż.
けど、せやったらここじゃゆっくり話せんな。場所変えよ
Ale to znaczy, że, że nie możemy tu tak sobie stać i gawędzić.
う。誠のおるとこ で話し合 うで。
Przenieśmy to gdzieś do bezpiecznego, bezpieczniejszego miejsca. Spot, spotkam cię tam, gdzie ukrywa się Makoto.
一応誰にもつけられんようにええルート教えたる。
Pokażę ci drogę. Nikt nie może cię śledzić.
誰にもつけられんルート。
Ach tak?
ああ、小串会館の診察室の奥に隠し戸がある。いつもは棚で塞いどるけどな。そこから隣のビルに抜けられる。
Tak, mam ukryte drzwi w, na tyle, na tyle pokoju zabiegowego w klinice. Jest ukryte za półką, jest ukryte za szafką. To cię wyprowadzi cię na budynek, na bud- do, to cię zaprowadzi do budynku obok.
もし尾行されたとしても、その隠し戸使えば、大抵の相手はお前を見失う。
Nawet, nawet jeżeli jest, będziesz śledzony, to przejście powinno wystarczyć, by każdego zmylić, by zgubić każdy trop.
なんで店に隠し戸なんて仕込んどるんや。
A skąd salon masażu ma sekretną drogę ucieczki?
せやから言うたやろ。誰にでも他人に言えん裏があるもんや。
Przecież ci mówiłem, każdy z nas dźwiga własny krzyż.
とにかく、誠んとこ行くときは用心するんや。
Tylko uważaj, kiedy będziesz szedł do miejsca, gdzie jest Makoto.
さっきグランドの前で絡まれとったやろ。お前の素性はゆうべ誠さらいに来たヤクザにも割れとる。どっから見られとるかわからんで。
Wpadł, wdałeś się w bójkę przedtem przed Grandem, prawda? No, faceci, którzy przyszli wczoraj po Makoto, znają twoją twarz. Nie wiadomo skąd i jak będą nas obserwować.
なあ。そしたらほぐし会館の隠し戸使えばええんやな。
Dobrze, więc użyję twojego tylnego wejścia w Hogushi Kaikan. Zadowolony?
せや。
No, przejęty.
そこを抜けたらあとはまっすぐ誠んとこ行け。そこでわしと合流や。ええな。
Gdy to przejdziemy, podążaj prosto do Makoto. Spotkamy się tam. Kapujesz?
わかった。
Kapuję.
しゃあないな。
Idź już. No, muszę się ustalić, czy jestem obserwowany. Będziemy na spokojnie spacerować sobie i mm, wywąchać, gdzie obserwują. No, prześlizgnij się niezauważony. Więc idziemy, musimy się dostać do Hogushi Kaikan.
死になんない。
No, oni są postronnymi ofiarami. A, nie dostał finisherem. Dobra, bajkerzy załatwieni. No to spokojnie, może nie bezpośrednią drogą. Dotarliśmy do Hogushi Kaikan. No, więcej pajaców od Segały, ale ci, ci dranie są wszędzie. Ci dranie są wszędzie tam, gdzie mógłbym się udać.
ああ、今日もえらい疲れたのう。
O! Kolejny wyczerpujący dzień.
早いとこマッサージしてもろて、バキバキになった体をほぐしてもらいた いわ。
Jestem gotowy na y, fajny masaż, które, który przywróci moje wymęczone ciało do jakiegoś stanu używalności. Mam nadzieję, że dzięki temu będą myśleć, że cały czas jestem w gabinecie. Wystarczająco dużo czasu, by znaleźć drzwi i zniknąć. Za półeczką. No, gnojek naprawdę miał ukryte przejście. Ma łączyć się z budynkiem obok. Nigdy nie myślałem, że... Do wczoraj jeszcze nie myślałem, że coś takiego tu jest. Nawet jeżeli byłem śledzony, to teraz zgubiłem pościg. Teraz ruchy tam, gdzie jest dziewczyna.
Przyna-, zobaczmy, czy można jak coś wykupić za punkty. Chyba nie. Nie, mam tylko pięć, do następnego potrzeba aż dwadzieścia. A to jest. O, tutaj je można. No trudno, bo walczymy z tymi gnojkami. No, albo nie. Może nas nie dogonią. O. Źle poszedłem. Makoto jest tutaj. Nikt nie patrzy. Jak nie teraz, to nigdy.
あ、
俺や、入るで。
To ja. Wchodzę.
ん？お前んとこの店長もう来たんか。
O, twój, twój facet Lee już tu był?
うん。
Tak.
今飲み物買いに行ってて、すぐ戻るって。
Poszedł kupić coś do picia, powiedział, że zaraz wróci.
その封筒は
A co to za... Yy, co to za koperta?
知らない。
Nie wiem.
あなたに見てもらえってリーさんが。
Lee powiedział, że ty musisz ją otworzyć.
どういうこっちゃ。
Co to jest do cholery?
封筒、何が入ってた？
Co tam było w środku?
若い女の写真や。
Zdjęcie jakiejś młodej pani.
同じ女が何枚も隠し撮りされた。
Dużo ich, tej, ciągle tej samej.
リーさんがそんなもの。
Lee sam przyniósł zdjęcia?
なんで？
A po co?
よう、
Elo.
早速見とるな。
Już rozgryzłeś temat.
よう撮れてるやろ。
Fajne zdjątka, co?
レイ、なんなんやこの 写
Lee, co to za zdjęcie?
まあ待てや。
Spokojnie, tygrysie.
言われんでもこれからじっく り説明し。
Nie ekscytuj się tak. Zaraz wyjaśnię.
あ、
さあ、飲めや。
Pij.
ありがとう、リーさん。
Dziękuję, Lee-san.
お前の分もあるで。
Dla ciebie też mam.
真。レイ、なんや考えがある言うてたんは、この写真。
Te zdjęcia to ten twój wspaniały plan?
だいたいこの女誰？
Kim jest, kim ona jest do cholery?
結婚詐欺の常習犯や。それだけやない。
Oszustka matrymonialna. I to nie wszystko.
こいつに貢いとった男が何人か不審死しとる。
Faceci, którzy się w niej zakochują, mają brzydki zwyczaj umierania w niewyjaśnionych okolicznościach.
多分絞るだけ絞って縁切り代わりにやったんやろ。
Jeżeli mnie spytasz, to ona wychodzi za nich, a wy-, wyciska do sucha i potem podaje coś gorszego niż papiery rozwodowe.
けど、この下道女のええとこは、年頃と背格好 やな。
Ale nawet taki potwór ma dobre cechy, na przykład jej budowa jej ciała i wiek.
誠によう似とる。
Bardzo podobne do Makoto, prawda?
それがどないした？
No i?
よう効く薬やで、ほんま。
No, te narkotyki, środki usypiające naprawdę są mocne.
お前何を？
Lee, co ty wyprawiasz?
こっから先はこの子に聞かせる話とちゃう
To, co teraz nastąpi, nie jest przeznaczone dla jej uszu.
んでな。少し眠らしとく。
Więc czas na drzemkę.
あ？
お前も殺し屋にしちゃ鈍いな。
Nie łapiesz zbyt szybko jak na zawodowego zabójcę.
この写真の女はな、誠の身代わりや。
Ta dziewczyna ze zdjęć? Będzie... Yy, podstawimy ją za Makoto.
身代わり？
Podstawimy?
ええか、殺しの依頼した時、その依頼主は何が欲し
Gdy ktoś zleca zabójstwo, to czego oczekuje?
的を殺したっちゅう結果や。
Wyników. Zabicia celu.
い？結果や。
Dokładnie, rezultatów.
殺した結果っちゅうのは死体。
A rezultatem zabójstwa jest trup.
死体が あれば雇い主は納得する。
Pokażesz trupa, a szef, to szef jest zadowolony.
せやからその写真の女には、誠の身代わりに死体になってもらうんや。
Dlatego bierzemy dziewczynę ze zdjęć i zgłaszamy ją na ochotnika do roli Makoto.
なんやて。
Że co?
わしとお前でやる。
Zrobimy to ty i ja.
死体に、この服着せてな。
Ubierz ciało w to.
死体見つけた札は、身元確認すんのにわしんとこ来るやろ。
Gdy gliny będą chciały potwierdzić tożsamość, to przyjdą z tym do mnie.
そしたらわしはこう答える。
Więc dam im ich odpowiedź.
間違いありません。その死体はうちの従業員です。
Bez wątpienia ta biedna duszyczka to moja praco- biedna pracownica.
言うてな。
I bum.
アホか。
Głupi jesteś.
そんなん札が調べたらすぐバレるやろ。
Zaczną, yy, zaczną śledztwo, jeżeli dowiedzą się, że to nie jest ta sama dziewczyna.
大丈夫や。
Spokojnie.
女殺した後はその顔を
Gdy umrze, zrobimy jej operację plastyczną.
誰かわからんようにしてしまえばええ。
Dopóki nie będziemy, nie będzie można jej rozpoznać, wszystko będzie dobrze. Ta operacja plastyczna to taki cudzysłów.
指紋も薬で焼いたるんや。
A trochę kwasu zdejmie odciski palców.
お前は何なんや。
Kim ty do cholery jesteś?
本当のこと言えや。
Chcę prawdy.
お前は何もんや。ただの針師とちゃうやろ。
Kim ty do cholery jesteś? Bo na pewno nie jesteś żadnym akupunkturzystą.
なんとか言わんかい。
Nie masz nic do powiedzenia?
わしも元はあんたと同じ殺し屋や。
Kiedyś byłem taki sam jak ty, płatny zabójca.
なんや。
Co?
大陸系の組織に雇われとった。最後に仕事したんは半年前や。
Robiłem kontrakty dla organizacji z lądu, no, mam na myśli Chiny. Moja ostatnia praca, yy, moja ostatnia robota miała miejsce jakieś pół roku temu.
半年前。
Pół roku?
確か。
Zaraz, to wtedy, kiedy znalazłeś tę dziewczynę.
よ う覚え とったの。
Masz dobrą pamięć. Ale przemyśl to.
せやけ ど考えてみ。組織に監禁されとる女がおったとして、どないしてわしがそれを拾えんねん。道端にでも落ちとるか。
Dziewczyna była zamknięta jako własność organizacji. Jak miałem się do niej dostać? Myślisz, że leżała sobie po prostu gdzieś na poboczu?
半年前、わしは組織に雇われて韓国系の連中を襲撃した。女のしのぎめぐってごたついとったんや。そん時までにこっちも何人かやられと った。
Pół roku temu przyjąłem robotę, by najechać jakąś by koreańską mafię w wojny o teren i o handel niewolnikami. Już do tej pory pozabijali trochę, trochę naszych ludzi.
倉庫におったんは二人。そいつらを始末してみると、そこに半裸の女がぎょうさん監禁されと ってな。
Było ich dwóch w tym magazynie. Po tym jak ich zabiłem,
鍵開けた途端、みんな我先に逃げよった。
zostałem w pokoju pełnym półnagich panienek w klatkach. Gdy tylko otworzyłem te drzwi, wszystkie uciekły.
けどそん中に、一人だけ身動きできん子がおった。
Wszystkie oprócz jednej. Jedn, jedna nie mogła się ruszyć o krok.
それが。
I to...
ああ、まことや。
Tak.
この子は見えん目でわしの手探してな。
To była Makoto. Zaczyna sięgać w ciemności po moją rękę, kompletnie ślepa.
ぎゅーっと握って離さんかった。泣きながらありがとう繰り返して。
Gdy ją odnalazła, uczepiła się jej i nie chciała puścić. Klęczała tam, płacząc i ciągle powtarzając dziękuję, dziękuję.
わしはその小さい手、どうにも離すことができんかった。
Jej dłoń była taka drobna, nie mogłem się zmusić do puszczenia jej.
あんたはそれ以来の親代わりっちゅうわけ。
Z tego czasu odgrywasz jej tatusia.
ああ。せやけどわしも昔はほんまの 娘
Tak, widzisz, dawno temu naprawdę byłem ojcem.
うん？
Tak?
小さい時から病気がちでな。薬の副作用で最後はよう目が見えんようになった。
Była, zawsze była naprawdę chora, nawet jako dziecko. Efekty uboczne lekarstw, które musiała przyjmować, były bardzo poważne. W końcu ledwo widziała. Ledwo mogła widzieć.
そ の仕草があん時の誠と重なり合うてもたんや。
Uścisk tej dłoni był taki, jaki pamiętałem.
真島、わしはもう自分より先に娘行かせるわけにいかん のや。
Majima, nie pozwolę znowu umrzeć córce na moich oczach.
娘守るためやったら赤の他人なんぞいくらでもぶっ殺したる。
Jeżeli chodzi o chronienie tej dziewczyny, to zabiję każdego obcego, którego, który stanie na mojej drodze.
それがええことやないことも分かってる。せやけどもう他に手はないんや。
Wiem, że to jest niewłaściwe, ale nie mam żadnych innych opcji.
お前にも手貸してもらうで、真島。
I pomożesz mi z tym, Majima.
お前の雇い主に誠殺した報告してもらわな。
Musisz zaraportować swojemu szefowi, że Makoto nie żyje.
だ。
Głupiec.
あ？
Co?
極道なめすぎや。そんな小細工すぐバレる。
Nie doceniasz Jakuzy, natychmiast przejrzyj tę sztuczkę.
せやったら他にどんな手があるっちゅうねん、言うてみ。
To jaki masz plan? Jakie ty masz pomysły?
話やしまいや。
Skończyliśmy tutaj.
俺はお前の計画には乗らん。
Wypi- wypisuję się z tego planu.
そうやってまた逃げんのか。
Więc znowu uciekasz?
わしにはわかるで。
Nie myśl, że nie widzę.
お前が片目なくしてもたんもそないして逃げてき たからや。
Straciłeś to oko podczas ucieczki, tak jak robisz to teraz.
なんやと。
Że co, przepraszam?
なんやかや理由つけて己の手汚さんとずーっと自分を正当かしてきたんとちゃうか。
Masz swoje wymówki. Ale jestem pewien, że przeszedłeś całą tę drogę bez brudzenia sobie rąk, zachowując się jak, jak ministrant.
けど、お前も所詮元は極道やったんや。
Ale jesteś,
一度黒に染まったもんは、どこまで行っても黒。
ale jesteś jakuzą. Nie jesteś lepszy ode mnie. Gdy człowiek wkroczy w takie, w te, ten mrok, jest, sam staje się mroczny do, do dnia swojej śmierci.
せやったら、腹決めて地獄落ちたらんかい。
W takim razie przygotuj się na, na to, że piekło spotka cię teraz.
お前が俺の何を知っとるんや、ボケ。
Nic nie wiesz o mnie.
最後にもう一遍聞いとく。わしの話に乗る気は、ほ んまにないんやな。
Spytam jeszcze raz. Na pewno nie dołączysz do mnie w tym planie?
ないな。
Mowy nie ma.
そう。
Dobrze, w takim razie
そしたら、黒に染まったもんの流儀、教えたるわ。
powiem, pokażę ci, jak załatwiamy sprawy w cieniu.
どの道わしの計画知ったからには、生きてここから出すわけ おまへん。
Nie pozostawię nikogo żywego, kto by wiedział o tym planie.
死ねや、真島。
Majima, to koniec twój. Wen Hai Lee. Stillbreaker jest przegięty. Możliwe, że o tym kiedyś wspominałem.
ゴッドハンド、とくと味わえや。やるやんけ。
Nieźle. Te jego komba potrafią być potężne. Szczególnie teraz, gdy sam sobie włączył tryb hit. Dobra.
ま、待てや、真島。
Majima, czekaj no.
ほんまに、身代わり立てるしか手がないんや。
Nie ma żadnej innej opcji niż dubler.
この先誠を守りきるには誠の死体が必要や。
Jeżeli chcesz ochronić Makoto, to potrzebuję martwego ciała Makoto.
このままやったらいつか誠んとこにお前以外の殺し屋が来る。
Inaczej ktoś dużo bardziej bezwzględny niż ty znajdzie ją i zabije.
それより前にお前もやられるで。
A ty, a ty sam będziesz już dawno martwy.
それがわからんねや。
Jak możesz tego nie rozumieć?
それやったらそれでええ。
I gdy to się stanie,
俺が向かってくるもん一人残らずぶっ殺したらわ。
jedyne co będę musiał zrobić, to zabić wszystkich, którzy będą na mnie polować.
な、なんやと。そんなんできるわけ。
Ty chyba nie mówisz poważnie.
確か
Sam to powiedziałeś.
に一度黒に染まったもんはどこまで行っても黒い。
Wstąpisz w cienie, będziesz w nich do końca życia.
そっ か ら抜けることはできん。
Nie zdejmiesz z tego celu z siebie, ale
それでも噛みつく相手選ぶくらいはできる。
dalej możesz wybrać, kogo wziąć
それ が俺 の流儀。
w ten cień ze sobą. Masz moją odpowiedź.
おい、やめろや。
Przestań!
風邪ひかんように見といたれや。
Nie pozwól, żeby się zaziębiła.
あんたはその子の親代わりなんやろ。
Jest jak twoja córka, prawda?
何しとんのや俺は。
Co ja w ogóle wyprawiam? Wesoły pan.
To już trzy dni nic nie nowego nie wyniknęło, a nawet jest chyba troszkę gorzej niż było. Gdy tylko Sagawa dowie się, że trzymam dziewczynę żywą, to będzie po wszystkim. Nie mogę teraz ryzykować pójścia do magazynu. Lepiej y, grać na spokojnie i pójść do grandu jak zawsze. Dobrze, na razie tyle chyba ciężkich wątków. Chyba że... A tak. Zasejwuję, chyba że coś mnie powstrzyma, coś wyniknie. Gdzie to się tutaj się idzie? Chyba będzie można zasejwować po drodze. Na spotkanie, czy też na wyjątkowe spotkanie w Grandzie przeznaczę następny odcinek. Dlatego do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku Let's Playa Yakuza zero.